Premier Mateusz Morawiecki na kwarantannie. O samoizolacji szef rządu poinformował w mediach społecznościowych. Wirus kolejny raz uderzył w polski rząd. Premier Mateusz Morawiecki jest na kwarantannie, o czym poinformował w swoich mediach społecznościowych. Premier zwrócił się także do wszystkich obywateli z prośbą o zachowanie zaleceń rządu i zasad bezpieczeństwa w związku z pandemią w Polsce. Szanowni Państwo, dowiedziałem się, że w ubiegły piątek miałem kontakt z osobą, która przeszła pozytywny test na COVID-a. W związku z tymi zasadami sanitarnymi udaję się na kwarantannę. Jestem w stałym kontakcie ze swoimi współpracownikami. Rząd pracuje normalnie, Rada Ministrów odbędzie się tak jak w ciągu ostatnich kilku miesięcy w formule wideokonferencji. Życzę wszystkim zdrowia, uważajmy na siebie i na swoich bliskich. Stosujmy się również do zasad, czyli dezynfekcja, dystans i maseczki. Serdecznie pozdrawiam, mówi Morawiecki. Osoba zarażona, z którą miał kontakt premier Mateusz Morawiecki, nie jest politykiem, powiedział Piotr Miller. W rozmowie z Onetem rzecznik stwierdził też, że nie wie, czy od piątku szef rządu widział się z Jarosławem Kaczyńskim. A nie mówiłem? Każdy, kto negatywnie wypowiadał się na temat tej zarazy, teraz nagle ją ma. Oczywiście premierowi życzymy, żeby jak najszybciej wrócił do zdrowia, bo podatki same przecież się nie nałożą. Koniecznie jeszcze sprawdźcie film, jak jeszcze jeden gagatek, w tym przypadku Łukasz Szumowski, też zaraził się wirusem. Koniecznie zostawiajcie łapki, subskrypcje i widzimy się już niebawem. Do usłyszenia.